Szanowni goście, odpowiadając kolejno na pytania czy kwestie poruszone w kontekście wykonania budżetu za rok 2011, pragnę wyjaśnić i odpowiedzieć na te pytania. Tu przepraszam, że te parę minut przedłużyło się z naszej winy przerwa, ale aby precyzyjnie odpowiedzieć, prosiłem też o pełniejsze informacje już pracowników merytorycznych naszego urzędu, a z panią skarbnik wspólnie chcieliśmy stanowisko uzgodnić w formie odpowiedzi. W kontekście pytań i kwestii poruszonych przez pana radnego Czesława Kiesz a propos dochodów majątkowych wykonanych w 54% oraz podatków od środków transportu i podatków od osób prawnych i fizycznych, o wzroście procentu zaległości powie pani skarbnik za chwileczkę, tylko dopowiem, że w roku 2011, a porównując to z rokiem 2012, zmieniliśmy, przewidując taką sytuację, nieco filozofię konstrukcji budżetu, bo w roku 2011, gdy konstruowaliśmy budżet, w dochodach planowaliśmy uzyskanie przychodów związanych z zwrotem środków finansowych w ramach realizowanych projektów i umów podpisanych z Urzędem Marszałkowskim i obserwując przeciągający się proces rozliczania tych projektów, dochodzących czasami nawet do półtorej roku, nawet w małych projektach, na rok 2012 już takich dochodów nie zaplanowaliśmy. Zresztą ja o tym mówiłem szerzej podczas sesji związanych z konstruowaniem i wykonaniem budżetu na rok 2012. Jednak stan dzisiaj istniejący i opisany przez Regionalną Izbę Obrachunkową pokazuje, że właśnie ta sytuacja, czyli planowanie dochodów z tego tytułu, no, może właśnie narazić i naraziło zresztą nie tylko, przypuszczam, nasz samorząd na taki wynik, jeśli chodzi o bilans procentowy. Bardzo proszę o szczegóły panią skarbnik.
Tak jak opisane zostało w sprawozdaniu, nie wykonaliśmy dochodów środków pochodzących z budżetu Unii Europejskiej na modernizację kąpieliska w Dziemianach. To jest 186 222 zł. I to jest ta sytuacja, o której mówił pan wójt, że w tym roku nie planujemy takich dochodów. Są to wydatki, które ponieśliśmy już 2 lata temu i planowanie ich w zeszłym roku wydawało się zasadne. No jednak z doświadczenia zeszłego roku wiemy, że takie planowanie jest zawsze bezzasadne, dopóki nie mamy ich na rachunku bankowym.
Ja tylko dopowiem, my je wprowadzimy oczywiście w momencie, gdy tylko te pieniądze spłyną do naszego budżetu. My o nich wiemy, Urząd Marszałkowski też wie, my możemy je zaplanować, ale gwarancji, że nawet w tym roku je otrzymamy, je oczywiście otrzymamy. Ale to wszystko zależy od tego, jak długo przeciągają się procesy czy tryb rozliczania tych projektów w Urzędzie Marszałkowskim.
Nie uzyskaliśmy także środków, które były zaplanowane na realizację inwestycji Słońce dla Dziemian. To jest 180 891 zł. Te środki mieliśmy uzyskać w formie zaliczki też na zadanie realizowane z udziałem środków europejskich. Jednak inwestycja ta była dwuletnia i płatność za zrealizowane instalacje solarne na budynkach komunalnych przełożyła się na styczeń. Wtedy otrzymaliśmy dochody z tego tytułu i były zrealizowane wydatki. Także z tego też tytułu nie zrealizowaliśmy w tych procentach wydatków inwestycyjnych, ponieważ realizacja tego przedsięwzięcia przesunęła się na rok 2012 po stronie dochodowej i po stronie wydatkowej. To jest to drugie pytanie, o które Pan pytał, że wydatki nie zostały zrealizowane. Tylko w tym zakresie tej jednej inwestycji nie zostały zrealizowane zaplanowane wydatki. Ale to ze względu, mówię, no, było to przedsięwzięcie dwuletnie i płatność przesunęła się na rok 2012 po stronie dochodowej i wydatkowej.
Choć pierwotnie planowaliśmy, że ono powinny to nastąpić jeszcze w grudniu, w listopadzie, ale przesunęło się na styczeń. Powody to zresztą ci, którzy brali udział w realizacji tego projektu Słońce dla Dziemian, są one znane. Oczywiście można dociekać dlaczego. Głównie chodziło o to, że my dwukrotnie podchodziliśmy do przetargu, z tego względu, że z pierwszego przetargu kwoty były znacznie wyższe niż w przetargu, który został realizowany.
Nie wykonano również dochodów ze sprzedaży mienia komunalnego na kwotę 180 207 zł. I te dochody, tu już też nauczeni doświadczeniem, w tym roku nie są zaplanowane. Koniunktura widocznie jest taka, że mienie się nie sprzedaje. Parokrotnie podchodziliśmy do ogłoszenia przetargów na sprzedaż działek w Piechowicach i nie było żadnego zainteresowania. W związku z tym w tym roku też te dochody nie są zaplanowane. W momencie, kiedy jakiekolwiek zostaną uzyskane, wprowadzimy je do budżetu.
I to są odpowiedzi na pytania zadane przez pana radnego Czesława.
Nie, jeszcze ściągalność.
Nie? Jeszcze zaległości podatkowe. Rzeczywiście patrząc na procenty wzrostu zaległości podatkowych, wygląda na to, że jesteśmy mało skuteczni w ściągalności. Jakie są tego powody? Wzrostu właśnie tej zaległości, mówimy tu o procentach. Jeśli chodzi o kwoty, to nie są jakieś wielkie kwoty, ale głównie na ten wynik rzutuje jedna zaległość taka koronna. To jest jedna z firm w miejscowości Kalisz. O tym zresztą na przykład wiecie, 3 sesje temu rozmawialiśmy, że rok 2010, 11, głównie 11, dla tej firmy był rokiem bardzo trudnym i te zaległości wzrastały po podpisaniu porozumienia. Aktualnie firma ta wywiązuje się z tego porozumienia i możemy przypuszczać, że to, co winna jest ta firma w oparciu o to porozumienie, o którym wspominam, które Państwu jest znane, te środki do budżetu gminy spłyną. Drugi powód, dla którego nastąpił wzrost ściągalności, ja jeszcze tylko nadmienię, że jeśli chodzi o egzekucję wszystkich zaległości, jest ona wdrożona, czyli są nakazy komornicze, są decyzje o ściągalności, jednak ściągalność mimo wszystko ze strony głównie komornika sądowego spada. Są to zaległości osób fizycznych w dużej części, którzy namiętnie nie płacą swoich zobowiązań. Nie płacą swoich zobowiązań po prostu z ich sytuacji materialnej. Widać stąd, że pauperyzacja, zubożenie społeczeństwa niektórych rodzin przede wszystkim, bo to w liczbie to nie są jakieś mnogie przypadki, jest dość duża i są rodziny, to jest kilka, może kilkanaście, ale kilka raczej rodzin, gdzie te właśnie zobowiązania praktycznie stoją w miejscu. Nakazy są, egzekucje są, one wracają. Komornik stwierdza, niestety nie ma możliwości egzekucji tych zobowiązań. Jeśli chodzi o środki transportowe, to 3 przypadki zaważyły na tym wzroście. To były przypadki trzech właścicieli, trzech przedsiębiorców z terenu naszej gminy, którzy mieli zobowiązania na 31 grudnia 2011 roku i do końca roku z tych zobowiązań się nie wywiązali. Jednak Już w lutym roku 2011, 12, przepraszam, rozliczyli się, mówiąc na skróty, z gminą i praktycznie ich zobowiązania dalej nie istnieją i na bieżąco płacą podatki należne i wyznaczone w ich nakazach płatniczych. Mały może wpływ na to, jak w jakimś tam procencie niewielkim, ma też fakt, że ci stali tacy dłużnicy, którzy, jak powiedziałem wcześniej, tak już programowo nie płacą swoich zobowiązań, to też jakby podpadają pod sam fakt wzrostu podatków. Bo tutaj mamy odniesienie kwotowe rok do roku, wzrost nawet o 5%, to też i wzrost w tych przypadkach o kolejne 5% już w takim wyniku finalnym tego rozliczenia. Ja chciałem przy okazji powiedzieć, że jeśli chodzi o windykację podatkową, to i ja, i pani skarbnik, to od siebie zacząłem, i pani skarbnik, ale też i pracownicy merytoryczni, gdybyście państwo pytali mnie, czy panią skarbnik, czy pracowników, czy ta windykacja jest skuteczna i czy czują, że jest postęp, jeśli chodzi o windykację, to ja odczuwam, że tak, tylko że i ja to odczuwam, i pani skarbnik, i pracownicy są też sami z siebie zadowoleni, jeśli chodzi o tę windykację, bo wszystko to, co urzędowo możemy zrobić, czyli po prostu doprowadzić do prawnej formuły windykacji, robimy, ale to, że akurat te rodziny, czy tam ta akurat firma, o której wspomniałem, na dany moment nie mają możliwości finansowych rozliczenia się gminy z gminą w sensie płatności podatków, no to już ci pracownicy no nie są temu winni, bo skierowali sprawę, jak powiedziałem, zgodnie z trybem postępowania do sądu, do komornika. Komornik nałożył egzekucję, a to, że czy ta firma, czy te podmioty fizyczne akurat nie mają pieniędzy, aby ta windykacja mogła być przeprowadzona, to wynika właśnie z ich kondycji. Myślę, że rok 2012 no nie pokaże już nam takiej skali, głównie w związku z tym, że ośrodków